Szczęść Boże, coś wam powiem. Słyszysz mnie? Tak naprawdę? Bo większość z nas spędza życie w trybie wyciszenia. Chociaż wydaje nam się, że głośniki mamy rozkręcone na maksa. Jezus spotyka dzisiaj człowieka, który nie dość, że nie słyszał, to jeszcze bełkotał. To nie był problem laryngologiczny. To był problem z komunikacją ze światem. Myślimy, że Ewangelia to historia o cudownym uzdrowieniu słuchu, a to jest historia o odzyskiwaniu bliskości. No zobacz, co robi Jezus. Zabiera go na bok, z dala od tłumu, z dala od gapiów, od tych wszystkich, którzy czekali na show. Bo Bóg nie chce robić swojego życia spektaklu. On chce intymności. Czasem musisz ogłuchnąć na opinię innych, na ten cały szum w mediach społecznościowych i na to wieczne, co ludzie powiedzą, żeby w ogóle usłyszeć własne tętno. Dotyk Jezusa jest surowy, wręcz dziwny. Ślina, palce w uszach. To jest żadna sterylność, to jest operacja pozbawiona białych rękawiczek. To jest wejście w czyjś brud, w czyjąś niemoc. Bóg nie brzydzi się twoją nieporadnością. On dotyka dokładnie tego miejsca, którego ty się wstydzisz. Mówi Effatha, czyli otwórz się. To nie jest prośba. To jest nakaz, który ma rozbić skorupę, w której się zamknąłeś. Bo często jesteśmy jak ten głuchoniemy. Niby coś mówimy, ale nikt nas nie rozumie, bo serce jest zatkane lękiem. Boimy się, że jak się otworzymy, to ktoś nas zrani. Więc wolimy swój bezpieczny, cichy bunkier. Ale w tym bunkrze nie ma życia. Jest tylko wegetacja. Autentyczna wiara zaczyna się wtedy, kiedy pozwalasz Bogu wsadzić palec w twoje życie tam, gdzie najbardziej boli. A to boli, bo pęka bariera. Ale dopiero wtedy zaczynasz mówić wyraźnie o tym, co czujesz, kim jesteś, czego potrzebujesz. Święty Jan od Krzyża napisał kiedyś, że Bóg powiedział jedno słowo, którym jest Jego Syn. I mówi je zawsze w nieustannym milczeniu. W milczeniu też powinna go słuchać dusza. To milczenie u Jezusa nie jest pustką. To jest przestrzeń na miłość. On nie przyszedł, żeby naprawić ci uszy, żebyś lepiej słyszał reklamy w radiu. On przyszedł, żebyś usłyszał, że jesteś kochany bez żadnych warunków. Odzyskany słuch to tylko efekt uboczny spotkania z kimś, kto cię nie ocenia. Jesteśmy mistrzami w budowaniu murów, ale Jezus jest architektem mostów. On nie patrzy na to, jak bardzo niewyraźnie mruczysz pod nosem swojej modlitwy. On słyszy intencje. Jeśli dzisiaj czujesz, że nie potrafisz się z kimś dogadać, że nikt cię nie rozumie, a ty sam nie rozumiesz Boga, to znaczy, że jesteś w idealnym punkcie wyjścia. Potrzebujesz tego momentu na osobności. Nie bój się tej ciszy, która proponuje ci Ewangelia. To w niej rodzi się jedyna prawda o tobie. A ten gest Jezusa to obietnica, że twoja niepełnosprawność w relacjach nie jest wyrokiem. Możesz zacząć mówić od nowa. Możesz zacząć słuchać inaczej.
Delikatność Boga polega na tym, że On nie wyważa drzwi. On czeka, aż pozwolisz Mu się dotknąć. I to jest ta chwila, kiedy kończy się bełkot, a zaczyna się rozmowa. Reszta zależy od tego, czy pozwolisz sobie na ten luksus bycia sam na sam z tym, który wie o tobie wszystko i wcale go to nie przeraża. Warto czasem zamilknąć, żeby w końcu usłyszeć coś sensownego. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.